Dobranoc, Darix. Dobranoc, Zarix.
Nareszcie zabijam Zarixa. No i klasa.
Zabili Darixa. Laki, musimy ich pokonać.
Okej.
Chomik, ale to perfekcyjna kryjówka dla nas.
Żyrafa nas tu nie znajdzie. O nie, żyrafa idzie!
Uciekajmy. Chomik, już żyrafy nie ma. A, a gdzie chomik?
Myślałam, że cię zabiłam.
Zamknij się.
Chomik jest w więzieniu, ale nie wiem, gdzie jest Mikro. Muszę go wywąchać. Nigdzie go tu nie ma. Ale chyba wiem, gdzie będzie się chował.
Ale w tym więzieniu smutno. Tęsknię za Mikro. Ale łatwo było uciec.
No! O nie, chyba się zgubiliśmy.
Zarix idzie!
Zarix, gonimy ich!
Nareszcie uciekłam. A gdzie Mikro?
Hej! Zapomniałaś nóż.
Dziękujemy za oglądanie naszego serialu Uciekamy.
Za rok będzie sezon drugi.
No i klasa.
Do zobaczenia.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.